Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Sebastian Mila w narożniku boiska, a w polu karnym już m.in. Kaźmierczak i Celeban. Skutecznie interweniuje Mariusz Jop. Jeszcze Mila ma okazję do powtórki. Mila, jest Gikiewicz i co, piłka wpada do bramki?
Oj! Yeah!
Nie, nie ma gola jeszcze Gikiewicz. Potworne zamieszanie, Kaźmierczak!
Kurde!
1-0, Przemysław Kaźmierczak w 10.
Ale numer Pazdan wybija.
minucie strzela bramkę.
Coś niebywałego. Co się dzieje?
10. minuta meczu, zamieszanie w polu karnym i ostatecznie Przemysław Kaźmierczak wykazuje się największym sprytem, największą taką piłkarską dojrzałością i zdobywa swojego kolejnego gola w tym sezonie, jak z Zagłębiem Lubin, jak z warszawską Polonią. Przemysław Kaźmierczak w trzecim kolejnym meczu na Oporowskiej strzela gola. Popatrzmy. Strzał głową Gikiewicza, dobitka Celebana, jeszcze wybronił to Pazdan naprawdę, no ale już wobec tego strzału Kaźmierczaka byli bezradni górnicy.
To jest drugie dośrodkowanie Sebastiana Mili, ale popatrzmy, czterech piłkarzy z Śląska Wrocław, Nowak i Pazdan, tylko dwóch, a gdzie pozostali? Tu czterech, tylko który ma strzelić?
Właśnie.
I zobaczmy ten kocioł.